A to jest Bel Air z 55 roku. 55 miał takie małe lampki z tyłu. Z czego wnoszę, że ten będzie 56, którego oglądaliśmy. Wtedy co roku auta się zmieniały. Właśnie w 56 powiększyli te lampy tylne. A to trzeba by się kogoś zapytać, kto tu się zna, bo tu sami fachowcy przecież są. Ten ma nawet rejestrację oryginalną z 55 roku. Więc to jest 55. Tamten jest 56. A ten jest lata 40. chyba, tak? Ford na sprzedaż. 40, rok 40, Ford Sedan. 29 500. Lakier, widzicie jaki lakier na tym samochodzie? To nie jest oryginalny lakier. Zaraz może silnik zobaczymy też. Czy ma silnik oryginalny? Pan ma dziurę w spodniach, biedny, bo potrzebuje tych pieniędzy. That's the original engine, right?
No, it's got a Vortec 350 in it.
No? O, okej.
Fuel injection, power steering, power brake, serpentine belt. It's got the tubular front end, fat man front end under.
Nie no.
Four-wheel disc brake, automatic overdrive. Gets, I guess, about 21 miles a gallon.
Silnik nowoczesny, współczesny, hamulce tarczowe we wszystkich kołach, silnik 5,7 litra z automatem. Także to jest auto do jeżdżenia normalnie. Widzicie, że ma tarczę z przodu i z tyłu. No ale jest zrobiony tak, że... Tak jest zrobiony, że byłby do zaakceptowania. Ta deska rozdzielcza nie podoba mi się za bardzo, ale takie auto mogłoby być. A tutaj Chevrolet, no ten tutaj spędził ileś czasu i pieniędzy w tej komorze silnika. Wszystko się święci, wszystko się błyszczy, chromuje. Na sprzedaż też. Tylko co to jest? Proszę nie dotykać, skórzane siedzenia, deska zupełnie przerobiona. No ten za dużo przeróbek ma. Chevy Bel Air 57, 57 Chevy, no ale dość poważnie już zmodyfikowany. Jak widać. Ciekawe, ile za tego by chciał, ale to już zbyt daleko odszedł od oryginału, żeby mi się podobało. Takich przeróbek nie lubię. Nie mam problemu z przerabianiem starych samochodów, z wrzuceniem nowoczesnego, dobrego silnika do starego auta, ale wizualnie, żeby auto by wyglądało jak stare. 65 Falcon za 7500. No ten cały oryginalny i nieodrestaurowany za bardzo. 6 cylindrów, 3 biegi, czyli taka wersja, tania wersja. Pomalowany, jak widać, no chyba prawie że pędzlem albo kit zamalowany, a już rdza spod kitu wyłazi. Tu też, a nie, to tylko zabrudzone. No ale też 7500 to nie pieniądze. Można kupić i jeździć na co dzień, nie przejmując się. Natomiast tutaj mamy już coś bardziej interesującego. To, co tu mamy, to się nazywa, zaraz przeczytam, Chevrolet z 33 roku. Stalowy cały, to znaczy, nie wiem, w przeciwieństwie do drewnianych samochodów z tamtych lat. Ale silnik też 350, nowoczesny silnik. Tylny most Forda 9-calowy, aluminiowy, skrzynia biegów, szprychowe koła, tarczowe hamulce z tyłu, też tarcze, no czyli też cały poprzerabiany. Aczkolwiek ten przynajmniej w środku wygląda w miarę oryginalnie. No tylko cena dość wysoka, relatywnie myślę wysoka. 38 tysięcy dolarów. A tutaj hot rod typowy amerykański Ford z 30 roku, z 32 Ford Roadster. I jeszcze jeden 57 Chevy.
Jeep taki jak ja miałem. Ja miałem dokładnie tą wersję Jeepa, prostokątne reflektory z przodu. Też miałem wyciągarkę Warna. Nie miałem takich dużych kół w moim Jeepie, co prawda, ale kolor też był taki sam. Też był czerwony, też z wyciągarką. I mój miał sześciocylindrowy silnik, beznadziejny zresztą. Ten z Florydy tutaj przyjechał, nowy, świeżo pomalowany. Wyciągarka 5 ton wyciągnie, uciągnie. Mickey Thompson opony 35 na 12 na 15. 13 tysięcy dolarów albo zamieni za coś innego. Deska taka sama, no, zegary ma zmienione na białe. Fotele ma inne, bo ja miałem takie plastikowe dziadowskie, ale fajnie wygląda.
Piece of wind take it on
I Ford Thunderbird z 57 roku, znowu mój rówieśnik, 50 tysięcy dolarów sobie życzył. Ten oryginalny silnik V8 fordowski. To jest kabriolet ze sztywnym dachem, który się ściąga cały. Tu mamy więcej, cały rządek tych Thunderbirdów tutaj mamy. To znaczy, no, 3 Thunderbird. To nie wiem, czy 3 to już jest rządek, czy nie. Z Ohio to przyjechał. Tutaj z Ohio, nawet to cała ekipa z Ohio przyjechała. To jest ten sam model, tylko tutaj ze szmacianym dachem. Też na sprzedaż, też 57, 29 500. No to 20 tysięcy mniej od tamtego. No już mogliśmy zaoszczędzić 20 tysięcy. A tutaj za 78 tysięcy egzemplarz, też 57. Widzicie, jaka rozpiętość. Na oko patrząc, to one są identyczne. A rozpiętość od 78 tysięcy do 29.
Nie wiem, czy to jest różnica wersji. Wygląda na to, że ten sam sprzedawca je sprzedaje, więc chyba ktoś, kto ma rozeznanie w cenach takich samochodów. Pewnie zależy, jaki ma silnik, w jakim stanie, jaki przebieg, jak bardzo oryginalny. A tutaj mamy samochód, który się nazywa Sunliner, ale kto to produkuje te Sunlinery? Też widać, że ładnie odrestaurowany. 1960 rok Sunliner, po prostu Sunliner, no ale to ma być firma? Nigdy nie słyszałem o firmie, która się Sunliner nazywa, samochodowy. Ciekawy tu element na błotniku, nie wiem, czy to światłowody jakieś, czy to jest migacz, co to jest. Sunliner, no. Trzeba chyba kogoś zapytać.
We got this spot here.
Do you know anything about that Sunliner car?
We're going to go out. We're going to get us some room here. Pardon me?
That Sunliner car, what is it? Who makes it?
Ford.
That's Ford?
Ford, 1960 Ford Sunliner.
Okay.
It was like your Galaxy. They had a Starliner when it was the two-door hardtop with a real narrow post, and the convertibles were Sunliners.
All right. And what are those little things on the fenders?
Let's go look, show me what you're talking about.
Those like.
Those were just decorations. Everybody calls them gun sights, but they were just decorations that Ford put on them.
Oh, okay, so.
They put those like on the 58 Thunderbirds and different ones too.
All right.
But it was just strictly a decoration.
Okay, thank you. I appreciate it.
Okay. Yes, sir.
No to jest Ford Sunliner, Ford Galaxy, wersja Forda Galaxy a to są tylko ozdóbki, po prostu do niczego to nie służy. Ino ku ozdobie. Z Virginii ktoś przyjechał. Oglądaliśmy już tego kombiaka. Co to było? Co to było tutaj?
Proszę Państwa, to jest Pontiac Safari. Silnik ma z Pontiaca Firebirda z 72 roku. Tylne zawieszenie z Cadillaca. I w ogóle generalnie rzecz biorąc chodzi jak nowy, 20 tysięcy dolarów. Albo najlepsza oferta. W środku zachowane mniej więcej wykończenie ze starego auta. 57 rok. A tu gdzieś był jakiś rat rod. Chodźmy zobaczyć tego rat roda, bo to jest też właśnie bardzo popularna rzecz w ostatnich czasach. Stare pick-up. Ten jest przynajmniej wysoki, można nim jeździć normalnie. Bo niektóre z tych rat rodów są takie, że praktycznie leżą na ziemi. A tymczasem ten... No, siedzonka nie wyglądają na zbyt wygodne. No ale cała uroda tych aut na tym polega. One takie mają być, no. Oparcie z worka zrobione. Jakieś stare rejestracje, obity starymi rejestracjami. Ciekawie wygląda, aczkolwiek no nie chciałbym takiego auta, bo takim się za bardzo nie da jeździć, a ja lubię auta, które służą do jazdy. 17 500 dolarów, gdyby ktoś chciał kupić. Błotnik z tyłu też z rejestracji zrobiony. A, zaraz mnie osa uszczęśliwi. Ciekawy jestem, czy tam w środku coś już jest. Tu jeszcze jeden Rat Rod z 32 roku Ford. Teoretycznie. No ale w środku wręcz luksusowy jak na Rat Roda.
Brak błotników nie jest przeszkodą w Ameryce. W Ameryce wolno jeździć samochodem bez błotników. Mówił mi tutaj coś w stylu, żebym uważał i nie dotykał, bo zarysuje ten piękny lakier, jaki jest na tym samochodzie. What engine you got in it?
It's a 96 Corvette 350 aluminum head.
Z 96 silnik Corvette. Thank you.
Sure.
Silnik Corvette 6-litrowy, 5,7 litra. W środku. Chodźmy do środka zobaczyć, co tam jest ciekawe.